Ludzie mi zarzucają, że jestem przeciwko czytaniu Pisma. Nie jestem przeciwko czytaniu Pisma, jestem przeciwko literalnemu, e, cielesnemu czytaniu Pisma. Nie w oparciu o interpretację Ducha Świętego, a w oparciu o interpretację ludzi, którzy mają własne interpretacje. Te interpretacje trwają od dziesiątek, od setek, a nawet od, tysiąc, od tysięcy lat, jak w tym przykładzie, który zaraz przytoczę. I w związku z tym, gdy ludzie polegają na piśmie i ludzkich interpretacjach pisma, to wtedy poddają się pod władzę grzechu. To jest to, co mówi Paweł w Galacjan w trzecim rozdziale, że pismo poddało wszystko pod władzę grzechu. Bo ludzie bardziej ufają interpretacjom ludzi niż interpretacjom Ducha Świętego. I to jest taki bardzo dobry przykład, żeby pokazać wam, jak ludzie literalnie coś czytają, a mają czytać to w sposób duchowy, czyli głębszy. Znajdować za tym e, pod drugie dno, czasami trzecie, czwarte, gdzie w wersetach jest ukryte mnóstwo <clears throat> informacji od naszego tatusia. Wiecie, czym jest zwiedzenie? Jak można zdefiniować zwiedzenie?
Brakiem zaufania.
Do,
Mniejszym uznaniem. Ojca.
do Ducha Świętego, który wprowadza we wszelką prawdę. I poleganie na ludziach, tak? Czyli zwiedzenie to jest utrzymywanie jakiejś interpretacji Pisma, która utrzymuje w błędzie jakąś grupę ludzi. I to może się dziać przez lata, przez całe pokolenia, tak? Bo ktoś kiedyś tak sobie to yy, wyłożył i ludzie bezmyślnie po prostu idą yy, dziesiątkami lat za tym. Nie ufają Duchowi Świętemu. Wolą zaufać komuś, kto na tym świecie, wiecie, jest yy, uczony. Uczony w piśmie. O, ten na pewno będzie wiedział, bo on się uczył sześć lat na teologicznej jakiejś uczelni, więc on na pewno mi to wytłumaczy. Ale on nauczył się od ludzi, którzy nauczyli się od ludzi, którzy nauczyli się od ludzi i nie idą w tym, nie ma w tym postępu żadnego, tylko po prostu jest to kopiowanie z pokolenia na pokolenie jakiejś interpretacji pisma.
Głuchy telefon.
Cielesny.
Głuchy telefon.
Tak. Poleganie na cielesnej literze, na cielesnym umyśle, na cielesnej interpretacji tej cielesnej litery, na intelektualnym wykładaniu różnych rzeczy. Tak?
Znacie takich intelektualnych myślicieli, którzy po prostu potrafią wszystko intelektualnie pięknie wytłumaczyć. Tu chodzi o to, żeby wejść w duchową przestrzeń, która jest ukryta za tymi wersetami. I to będzie taki dobry przykład na to. Upiekę tu dwie pieczenie, dwie pieczenie na jednym ogniu. Czyli pokażę wam, jak przejść z cielesnego czytania Pisma na duchowe, głębsze i jednocześnie zdetronizować te cielesne pomysły na, na, na literę. Literę trzeba ożywić, bo litera co? Litera za?
Ja.
Zabija. Duch zaś?
Ożywia.
Duch zaś Duch ożywia martwą literę.
Amen.
Jeżeli zaczniemy martwą literę czytać z Duchem Świętym, to tam znajdziemy życie, bo to zacznie tętnić życiem.
Amen.
Duch Święty jest takim defibrylatorem, który przykładamy do martwej litery i, i wskrzeszamy ją. I zaczyna żyć.
Amen.
I będę dzisiaj mówił o łonie Ojca. Tajemnica to wielka. Zobaczcie. Religia od setek lat tłumaczy nam, że to jest drzewo genealogiczne Noego, tak? Noe przeżył, na łódeczce miał Sema, Chama i Jafeta i potem każdy z nich się rozmnożył i to są synowie Sema, to są synowie Chama i Jafeta. Jest taka sytuacja w Starym Testamencie, w dziewiątym rozdziale Księgi Rodzaju, że Noe się upił, tak? Kojarzycie?
Tak, jest.
I religia nam tłumaczy, że Cham zoba- Cham. Że Cham zobaczył luloka od Noego.
Tak.
Ten się strasznie na to zdenerwował, tak? I przeklął, ale nie jego, tylko jego syna. Ma to was, dla was jakiś sens?
Nie.
Żadnego, tak?
Żadnego. Żadnego.
A od tysięcy lat jest taka interpretacja tego. No to przyjrzymy się temu. O tym epizodzie jest napisane w dziewiątym rozdziale Księgi Rodzaju. O tym, co tam się dokładnie wydarzyło. O tym epizodzie pijaństwa Chama.
Noego. Noego.
Yy, Noego. I wiecie, Cham, myślę, że, że od tego się wzięło potem nazywanie wszystkich Chamów. Cham zrobił coś bardzo, bardzo złego swojemu ojcu. I zwykle uważa się, że tego złego czynu dopuścił się przeciwko osobie Noego. Pewnie przez ten właśnie dwudziesty drugi werset. Ujrzawszy nagość swojego ojca. Jest to interpretowane jako, że zobaczył jego luloka.
Nie! Nie o to tam chodzi, moi drodzy. Przeczytamy całość. Synami Noego, którzy wyszli z arki, byli Sem, Ham i Jafet. Ham był ojcem Kanaana, tak? Ham był ojcem Kanaana. Ci trzej byli synami Noego i od nich to zaludniła się cała ziemia. Noe był rolnikiem i on to pierwszy zasadził winnicę. Gdy potem napił się wina, odurzył się nim i leżał nagi w swym namiocie. Ham, ojciec Kanaana, ujrzawszy nagość swojego ojca, powiedział o tym dwóm swym braciom, którzy byli poza namiotem. Wtedy Sem i Jafet wzięli płaszcz i trzymając go na ramionach weszli tyłem do namiotu i przykryli nagość swojego ojca. Twarzy zaś swych nie odwracali, aby nie widzieć nagości swojego ojca. Kiedy Noe obudził się po odrzuceniu, odurzeniu winem i dowiedział się, co uczynił mu jego młodszy syn, rzekł: niech będzie przeklęty Kanaan. Ten zrobił coś złego jemu, a on przeklął nie jego, tylko Kanaana. Dlaczego? Niech będzie najniższym sługą swych braci, a potem dodał: niech będzie błogosławiony Pan, Bóg Sema, niech Kanaan będzie sługą Sema, niech Bóg da Jafetowi dużo przestrzeń i niech on zamieszka w namiotach Sema, a Kanaan niech będzie mu sługą. Patrząc na to cielesnymi oczami, można by dojść do wniosku, że faktycznie yy, Ham zobaczył łono swojego ojca. Zobaczył jego penisa. Nagość swojego ojca. I potem bracia przykryli tą nagość yy, swojego ojca. I nawet się nie odwracali, żeby nie widzieć nagości swojego ojca. Księga Kapłańska specyficznie mówi o tym, że łono ojca oznacza to samo, co łono żony tego ojca. Proszę bardzo. Nie będziesz odsłaniał nagości żony swojego ojca, gdyż jest to co? Nagość ojca. Czyli co oni tu przykrywali?
Swoją matkę jakby.
Proszę bardzo, proszę bardzo, tutaj kapłańska w drugim, w osiemnastym szesnaście mówi również o tym. Nie będziesz odsłaniał nagości żony twojego brata, gdyż jest co to? Co to jest? Jest ona co?
Gościu.
Nagością brata. Czyli mówiąc o nagości, mówiąc o łonie, o swoim łonie, jest mowa o łonie swojej żony, tak? Bo mąż i żona są jedno i łono mojej żony jest moim łonem. Amen?
Amen.
Dlatego łono Abrahama jest łonem Sary. Amen?
Amen.
Czyli nagość ojca to jest eufemizm dla nagości matki. Tak? Bo organy reprodukcyjne matki są wyłączną własnością męża. Zgadza się? Tak. Nie chcemy się z tym z nikim dzielić. To są nasze, to jest nasze łono. Łono naszej żony jest naszym łonem. Zatem to drzewo genealogiczne nie powinno wyglądać tak, ale powinno wyglądać tak. To jest to, co się tam stało. Cham dobrał się do nagości, do łona swojego ojca i dlatego Noe nie przeklął Chama, ale przeklął to, co się zrodziło z Chama. Kanan był synem Chama, ale nie, ale jego żona nie była jego matką, tylko
Rogi do Jaki tam side number?
dlatego Noe przeklął Kanana. I dlaczego wam o tym mówię? Mówię wam o tym dlatego, żebyśmy zrozumieli, czym jest łono Ojca, o którym czytamy w, pierwszej, w pierwszym rozdziale Ewangelii Jana.
Boga nikt nigdy nie widział, ten jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, o nim pouczył. Czy objawił. Mówi inny przekład.
Amen. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak trzy osobne osoby Boże. Nie ma czegoś takiego jak osobny Ojciec, osobny Syn i osobny Duch Święty. Tak jak każdy z was składa się z trzech elementów, z ciała, duszy i ducha, ale jesteście jedno. Tak Bóg składa się z trzech elementów, ale Bóg jest jeden. Amen?
Amen.
On po prostu przyszedł tutaj w ciele. To ciało umarło, żeby stał się duchem, tak?
Ale Bóg jest jeden. Bóg jest jednością. Tak jak woda jest, yy, woda, nieważne czy jest parą wodną, czy jest yy, lodem, to jest wodą, tak? Tak samo Bóg, nieważne czy jest, yy, czy przyszedł jako Syn, czy teraz jest jako Duch Prawdy, jest jedno, jest Bogiem. Amen?
Amen.
Ale każdy z nich jednocześnie ma inny charakter. Jezus ma charakter Syna, tak? Ojciec, Bóg Ojciec ma charakter Ojca. A Duch Święty, łono Ojca, ma charakter matki. Ale są jedno. Tak jak wy jesteście jedno. Dlatego jest powiedziane, że jak zmartwychwstaniecie, to już nie będziecie się żenić, za mąż wychodzić, rodzić. Rozumiecie? Bo jesteście jedno. Macie męską i żeńską część w sobie. Jesteście jednością. Będziecie jednością. Tak jak Bóg jest jednością. Ale jednocześnie Bóg jako Duch Święty jest łonem Ojca. Cielesna galareta tego nie ogarnia. Jedynie duchowa. I wtedy zaczynamy rozumieć pewne wersety. Prawo zostało nadane przez Mojżesza. Łaska i prawda stała się przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Syn, będący na łonie Ojca, go objawił. Jezus Chrystus był tutaj na łonie Ojca. Na łonie Ojca. Cały czas. Cały czas był wszczepiony w macicę winną. Nic beze mnie uczynić nie możecie. Czerpał winną latorość, czyli miłość, i ją rozdawał, bo był, bo był wszczepiony w Ducha Świętego, w łono Ojca. I mniej więcej wygląda to w ten sposób. Wiecie, jak, jak się rodziliście, gdy byliście jeszcze w łonie swoich cielesnych matek, tak?
To byliście podłączeni pępowiną. Tu było wasze centrum. Tu było wasze centrum. Przez dziewięć miesięcy cały pokarm szedł tutaj, przez pępowinę do was. Wszystkie inne rzeczy były odłączone. Usta były odłączone, wzrok. Wszystkie cielesne rzeczy były odłączone. Tak? Wszystko szło tędy. Tu było centrum zarządzania i stąd rozchodziło się, aż w końcu pewnego dnia zostaliście wyrzuceni na ten świat. Co się z ciała narodziło? Ciałem jest, tak? Co z cielesnej niewiasty się narodziło? To się narodziło pod prawem Synaju, tak? Nagle zostaliście odłączeni od tego źródła. Ciach! I zaczęliście być podłączeni do innego źródła, do cielesności. Zaczęły się rozwijać wasze cielesne zmysły. Wzrok, słuch, węch, dotyk, smak. I tylko na nich zaczęliście polegać. Zaczęliście okłam- być okłamani, że to jest centrum waszego dowodzenia. Wszystko jest tu, cielesne, cielesne. I tak byliście okłamywani. Do takich należy Królestwo Niebieskie. Dzieci są po prostu wypełnione jeszcze duchem, ale zaczynają być okłamywane przez swoich rodziców, wprowadzane pod system Jahwe, pod prawo Synaju, pod te wszystkie rzeczy. Będę cię kochał, ale musisz coś zrobić. Kocham cię, ale warunkowo. Jak posprzątasz pokoik, to będziemy, będziesz fajny. Jak zdasz na studia, to będziesz super. Jak zrobisz to, to będzie... Rozumiecie? Jesteśmy wmontowani w cielesny system. Tu zostaliśmy odcięci. Ale w momencie, gdy poznajemy z powrotem Ojca i wchodzimy na łono naszej matki, to co się dzieje? Co się z ducha narodziło?
Duchem.
Duchem jest. Co się z duchowej niewiasty narodziło, z łona Ojca, to się zradza pod prawo jakie? Pod prawo miłości. Amen. Macica winna. I świat, duchowy świat wygląda mniej więcej tak. Coś wam to przypomina? Stefan może uważać inaczej, ale tak mniej więcej wygląda ten świat. Jesteśmy w łonie Ojca. Wszystko jest zbudowane w duchu, a nad, nad wodami unosił się Duch Boży, tak? Wszystko jest zbudowane w duchowej przestrzeni. Mniej więcej tak to wygląda. Jesteśmy, jesteśmy w Nim i On w nas. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, byście szli i owoc wydawali. Mój owoc. Bo jesteście wszczepieni w macicę winną, w łono Ojca.
Które objawia wam jednorodzony Syn, objawia wam Boga, jednorodzonego Boga, jedynego Boga, Ojca, Abba. I my musimy wyjść z cielesności, wyjść z tego, co widzą nasze e, fizyczne oczy, a zacząć z powrotem być podpięci pod pępowinę naszej Matki, Ducha Świętego, bo nic bez, bez niej uczynić nie możemy. Amen.
Amen.
Jesteśmy z powrotem w łonie Ojca przez pępowinę naszej Matki i tutaj jest przestrzeń, gdzie mamy się z nią porozumiewać. Mamy przestać, wyłączyć znowu cielesne rzeczy. Nie chodzi o to, że mamy chodzić jak zombie. Chodzi o to, że jesteś, nie jesteście z tego świata. Jesteście z, z przestrzeni duchowej. Wszystko musicie zacząć widzieć duchowymi oczami, w duchowej przestrzeni, bo poruszacie się zupełnie w innym świecie. Nie polegać na cielesnych y, ograniczeniach, okolicznościach, które wpływają na wasze życie, ale y, wydawać owoce Ducha Świętego, łona Ojca, Matki, y, które są bezwarunkowe, czyli nie są y, odpowiedzią na to, co was otacza w cielesnej rzeczywistości. Bezinteresownie kochacie mimo tego, że ktoś na was pluje. Bezinteresowny macie cierpliwość, bezinteresowny pokój, czyli bezwarunkowy, czyli nie polegacie już na tych, na tych wszystkich okolicznościach cielesnych, które widzicie, ale chodzicie w duchowej przestrzeni. Objawiacie się, wy się objawiacie jako synowie Boży. Tu macie z powrotem pępowinę waszej mamy. Tu macie centrum dowodzenia. Macie być, stańcie się jak dzieci. Amen?
Amen.
Polegajcie tylko na Duchu Świętym. To jest, to jest duchowe czytanie Pisma. Martwej litery, która ożywa, tak? Ożywa to dla was teraz?
Tak.
Absolutnie tak, amen? Bo zaczynamy czytać coś zupełnie inaczej. Znajdujemy drugie dno. Znajdujemy ogromną przestrzeń, gdzie jest życie. Gdzie jest życie i to w obfitości. Po to przyszedł jednorodzony Syn, nasz, nasz pasterz, aby dać nam życie właśnie przez to, że podłączamy się do łona Ojca i objawiamy się jako synowie Boży. Amen!
Amen.
Amen.